Cześć, witajcie, z tej strony Leon. Dzisiaj gramy tryb kreatywny na solo. Znaczy co? Tryb kreatywny po prostu w Fortnite. Spróbujemy zrobić sobie taką mini bazę. Oczywiście popróbuję tutaj budować. Tutaj jest środek mapy. O, jak widać, zapisał mi się tutaj tylko te dwie rzeczy. Bo wczoraj robiłem coś, ale mi nie wyszło. I no, właśnie tak mi się to zepsuło. I więc dobra. To na razie olewamy. Dobra, może tego nie olejemy. Więc tak, patrzcie, wychodzimy z tego. I teraz musimy dostosować tych wartowników. A nie, oni są już dostosowani, dobra. Czyli drugi jest dostosowany? Tak, jest dostosowany. Dobra, więc teraz robimy tak. Idziemy, idziemy. Czemu tutaj się nie da ślizgać? O kurczę. Okej, mamy takie coś. Teraz klikamy sobie taba, klikamy w broń. Tutaj powinno gdzieś być um, tak, Scarrington. Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. A to są mityczne? Nie. To też sobie zrobimy. Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. No szybciej. Co tutaj takiego fajnego mamy? M K siedem. Jakieś to coś. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest. Ale dobra. Teraz robimy to. Wyposaż, wyposaż, wyposaż. To też wyposaż. A nie, w sumie zrobimy tak. Dodaj do skrzyni, dodaj do skrzyni, dodaj do skrzyni, dodaj do skrzyni, dodaj, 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 dodaj. Dodaj, dodaj. Okej, dobra, patrzcie, teraz w skrzyni mamy tyle itemów. Teraz lecimy w broń. Teraz tak, dodaj do skrzyni, dodaj do skrzyni, dodaj do skrzyni, dodaj do skrzyni. Jeszcze coś jednego by się przydało, na przykład minigun. Dodaj do skrzyni. Czekaj, dodało to do skrzyni? A. Usuń. Usuń. Dwa minigany, czemu tak jest? Przepraszam bardzo. <clears throat> Dobra. Skarę. Dodaj do skrzyni.
A, ja wiem chyba, jak to działa, patrzcie. Broń, teraz idziemy na samą górę. Mogę to jakoś przyszybcić? Jasne, że nie mogę, bo to Fortnite jest. Na dół, na, na górę, na górę, na górę. Okej, mamy ten karabin szturmowy. Dużo obrażeń. No ja chcę go dodać do skrzyni. Okej, mam go dodanego do skrzyni. No ja myślę, że już to tyle. A tak na daleko jeszcze wziąłbym to. Dodaj do skrzyni. Okej, dobra. Więc teraz stwórz skrzynię, stwórz skrzynię i stwórz skrzynię. Stwórz skrzynię, okej. Ile mi tych skrzyń stworzyło? Jedną, dobra. Teraz robimy tak, rozpocznij grę. Czekamy sobie chwilkę, aż ta gra się rozpocznie. No dobra, rozpoczęła się. I teraz te boty powinny nas atakować. Ale ja idę sobie tutaj. Patrzcie. Tutaj sobie idę. E, hop. I teraz żeby one mnie nie zaatakowały, bo one mają zasięg sto metrów. O, patrzcie, jakie bronie tu są. Oczywiście edytujemy i co to jest za broń? Czemu oni do mnie R P G strzelają? Czy dostać? O kurczę, ale to jest potężne. Jak działa minigun? Ej! Bo on mi zadaje H P! Ty! No to nie będzie takie łatwe, widzowie, wiecie? A jednak... Ej! Wyrzucisz tym R P G-iem? O, coś wam nie wyszło. <gasps> O nie, o nie, o tu rzuca R P G. On ma trzysta I Q. A nie trafił. Nieważne, dobra, nic nie mówiłem. <gasps> O dupa. Dobra, ja stąd zjeżdżam. Nie wiem, co ja zrobiłem, ale coś niemądrego.
No siema. O kurde, ale on mnie zlaserował, co jest? Em, <clears throat> nie przemyślałem tego. Za łatwo się z nim bawię. Jak teraz wziąć moje itemy? Mam chyba pomysł. No czemu w locie do mnie strzelasz? Nubie jeden. Udi. Hop. Ja to sobie będę takie ścianki budował, jak profesor. Okej, mamy już minigana. Mamy Scarringtona. A ja nie chcę tak skończyć, halo. Oddawajcie moje itemy. Jezus! I wiecie co? Ja robię sobie... Mm, Boże. Ja nie przemyślałem, że oni będą tacy dobrzy. Oj, teraz mają... No co do mnie strzelasz, gościu? Spokój łeb. No i co, fartownicy? No i co? Czemu jesteście tacy O P? Kurczę. <clears throat> Nic nie było. Czemu oni są tacy agresywni? Nie, nie, to nie wyjdzie. Okej. Postaw mi tą ścianę. Teraz to zedytujemy sobie. Zedytujemy sobie. Hop. Weźmiemy nasze itemsy. I stąd zjeżdżamy. Mhm, Leon, twój edit. Dobra. Nie, co ja zrobiłem? Patrzcie, tam oni są gdzieś tam, tam, tam. <clears throat> Au. Uspokój się. E, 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 ty, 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 ty. Ja się boję was, żeby nie było. A oni mnie widzą? Nie. Mhm. Ja jakby coś to trochę polepszę, bo na pewno nie wygrałem tego, bo zginąłem chyba z trzy razy. Po pierwsze, lepsze items. Po drugie, zrobię jednego bota, bo ten drugi, znaczy tutaj powinna być ta skrzynia, nie? Tak jest. Czekajcie, mogę sobie dodać E Q? Mm. Mogę sobie dodać nie E Q, tylko życie? Ustawienia. O, czekajcie, gra. E, max liczba graczy. Mm. Mm. Gdzie to jest? Dobra, może w ustawieniach to będzie. O, maksymalnie zdrowie. Okej, daję tysiąc pięćset. Początkowa ilość zdrowia? Jasne, że... Nie wiem, sto dam. Rozpocznij grę. Okej, dobra. Tu chyba się będzie rozpoczynało. A teraz chciałbym powiedzieć, subskrybujcie kanał z lajkiem, z dzwoneczkiem oczywiście. A teraz zaczniemy sobie grać i wygrywać. Znaczy wygrywać to średnio bym powiedział. Ale grać na pewno. Nie. Przeszukaj. Nasze itemy, nasze itemy, nasze itemy. No i co mi teraz robicie? Nic mi nie zrobicie. O Boże, R P G-iem gościu. Ja was zabiję w pięć sekund. Patrzcie, ile oni mi zadają. Śmieszne jest wasze życie. Ty, ej, uspokójcie się. Panowie, to tak, to tak agresywnie, panowie. Co tak agresywnie? Przecież to żaden wyścig nie jest. Trzeba po prostu was zabić, to jest ten wyścig.
Panowie. Panowie, panowie, co wy tacy jesteście? No kurczę. No. Możecie się uspokoić? Bo ja się za chwilę wkurzę. Jak? To nawet zginę. Mając tyle zdrowia. Dobra, ja po prostu robię tak, patrzcie. On nie ogarnia. Yy. Aha, to jest zbyt O P, bo oni mnie nie widzą. Ślepaki. Nara, frajerze. Kurde. Okej, ja tu sobie bazę robię, patrzcie. No, gdzie jesteście, nuby? Ja robię high grounda. Gdyby ktoś nie wiedział, co to jest high ground, to jest takie coś, że z góry ich mogę bić. Czekajcie. Um, hop, hop. O nie! R P G tu leci! Panie R P G-owy! Do mnie proszę. Co jest? Czekajcie, ja nie potrafię zrobić tego trika. Hop, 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 hop. Hmm. No gdzie jesteście, panowie? Ej, a jak skoczę tak, to zada mi H P? Nie, nie zada mi. Okej, <clears throat> teraz robimy bitwę. Panowie, co wy tacy jesteście? Chodźcie tu. Oj, przesadziliście. Oj. Minigun was lubi. Kurczę, tu zadaje sto H P! Um, panowie, panowie, nie trochę za dużo. Szybko na górę, na górę, na górę, na górę. Na górę, na górę. Panowie. Okej, teraz robimy totalną kaszambę. Po pierwsze, ile oni mają H P?
O, jeden zginął! Ej, bo pięćdziesiąt sekund mi zostało. Ło, panowie. Jest, udało mi się. Panowie, panowie. Panowie. Panowie, co wy tacy jesteście? Niemili. Co? Ej, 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 ej. Co wy robicie? Nie ma mnie tu. No. No, czemu oni mnie widzieli? Um. Moje życie jest tak duże, a ja na tym ginę. Wiecie co? Po prostu jestem zbyt słaby w to. Ja sobie tutaj poćwiczę budowanie. Ciekawe, jak mi pójdzie. Bo sam nie potrafię budować. No chyba, że się spocę. To wtedy już tak. Patrzcie, lecę sobie tu, tu, tu. O, wreszcie mi się udało, Boże. Easy peasy lemon squeezy. Patrzcie, baza. Nie! To się nie powinno ten zepsuć. Nie wiem. Czyli teraz na praktykę. No właśnie. Wracaj. Yy. What? Ja chcę do przodu. O, dobra, może być tak. Kurczę. Jeszcze raz, jeszcze raz. Easy. O. No. Pargiur. Czekaj, jak to się robiło? Chyba tak. Edit. Kolejny X, V. Edit, żeby nie było. Edit, kolejny. Nie wiem, jak to się robi.
Hop, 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 hop. Kurde, szybko, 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 szybko. Easy. Dobra. Gdzie wy jesteście? Kokosze jedne. Tu są dwa kokosze. Ile oni mieli zdrowia? Aha, bo oni mieli osłonę. To bez osłony, chłopaki. No zasięg nie na sto metrów, a tak bardziej na dwadzieścia, czterdzieści. Średnio. No i możemy zaczynać. Ale to dopiero jeden typ. Teraz drugi. Halo? Osłona. Na zero. Albo wiecie co? Chyba na tym kończymy ten odcinek. Zrobię jeszcze jednego trika. Pod koniec. O, widzicie? Dla... Dla dzika. Dobra, ja wam życzę miłego dnia. Oczywiście subskrybujcie kanał z lajkiem, z dzwoneczkiem. No i co? Pa, pa!